Normalnie ja sobie robię z frytek piłkę. <laughs> Siemano wiary, Jak widzisz po tytule, dzisiaj robimy sobie challenge, czyli jemy dwadzieścia kilogramów frytek, czyli piętnaście tysięcy sztuk. Cześć, to piętnaście tysięcy sztuk. Jeżeli tego nie robisz, nie subskrybujesz tego kanału, najwyższa pora zamienić czerwony przycisk na szary, a ja przybywam z przyszłości, bo nagrywam ten wstęp już po tym, bo jestem po challenge'u, bo jestem oparzony, patrz to, to jest na dowód, że jestem po challenge'u. Oparzyłem się robiąc te frytki. Jeszcze chcecie poinformować, że poszedł z Maksymem zakład, że jeżeli będzie osiem tysięcy łapek pod tym filmem, to robimy największą pizzę na świecie i ją jemy we dwóch razem. Ale nagrywam to tutaj, bo straciłem wszystkie materiały i odzyskałem właśnie te pliki z challenge'u z frytkami i po prostu nie miałem wstępu, więc go dogrywam i wracamy do samochodu. Dobra, więc co, jesteśmy już w furze. Mam nadzieję, że damy radę te frytki zjeść, bo no naprawdę, naprawdę to będzie spore wyzwanie, bo zjeść dwadzieścia kilo frytek. O kurde, w co ja się wpakowałem, człowieku. Więc jeżeli jeszcze nie zostawiłeś zasięgu łapy w górę, halo, halo, co tu się wyprawia? Czy zostawiasz na zasięgu łapy w górę, czy nie? Czekam. pięć, cztery, trzy. I plan jest taki, że tak, odbieram go, jeszcze nie czek. Idziemy do sklepu, jeszcze nie czek. Robimy frytki, jeszcze nie czek. Jestem już w samochodzie, więc czek. I będą obrabiane fryty, to chyba zajmie najwięcej czasu i, i najwyższa pora będzie je skubnąć. Cześć, to będzie skubnąć na ząb, więc mam nadzieję, że wejdą. Nie było gymu, nie było gymu. Głodny jestem, jestem. Czy pójdą? Zobaczymy. Zostawiasz tą łapę w górę, czy też nie? Okaże się po tym materiale. Ej, patrz to, równie dobrze mogliśmy kupić te frytki w McDonaldzie, tym, który jest tutaj. Ale nie, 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 cześć, to, to by było za proste. Musimy zrobić je sami, będzie trudniej, będzie mniej kalorycznie. <laughs> Geniusze, geniusze, geniusze. Trochę, kurde, czuję takie podekscytowanie, bo człowieku chyba to będzie jeden z takich z grubszych challenge'y objętościowych, bo, bo, bo dwadzieścia kilo frytek na pół, czyli dziesięć kilo frytek to jest naprawdę spora objętość, chyba to zajmie nam pół stołu. Więc no, jestem ciekawy, jestem ciekawy, człowieku, za łapę w górę. Właśnie teraz, bo przypominam ci, że osiem tysięcy łapek w górę pod tym filmem i robimy największą pizzę i patrz to, spróbuję przekonać Maksyma, żeby jadł ją razem ze mną. Cześć, to spróbuję go przekonać, bo ja mu, słuchaj stary, przyjeżdża jeszcze raz, będzie pizza jak stół, człowieku, jemy ją, a on powie, chłopie, już się z tobą nie zadaję. <laughs> Dobra, więc co, teraz jesteśmy już pod Lidlem, będą kupowane frytki, patrz to, jest Maksym.
Siemano.
Tu masz linka do jego filmu i tu masz jego perspektywę z tego challenge'u, jestem ciekaw, co to będzie. Normalnie trochę frytasów będzie, a teraz bierzemy koszyk i co, idziemy do...
Zastanawiam się, czy nie za mały koszyk wezmę.
<laughs> Damy radę. Więc zlokalizowane to jest kilo. No to potrzeba jeszcze taki dziewiętnaście. <laughs> To cztery paki będą. No, no, trochę.
Cztery na głowę.
Pierwsza, druga, <laughs> trzecia, piąta.
Czwarta. Szósta.
Ja biorę siódmą.
Ósma.
Dziewiąta.
Dziesiąta.
O, patrz to. Jedenasta, <laughs> dwunasta,
Trzynasta.
czternasta. Mam nadzieję, że nie zabraknie.
Piętnasta.
<laughs> Szesnasta. Już trochę jest.
Piętnasta.
osiemnasta.
dziewiętnaście.
No i mamy dwudziestą.
dwadzieścia opakowań.
Czyli patrz to, dwadzieścia opakowań frytek i jeszcze dwóch gości, którzy to będą jedli. Trochę tego jest, ci powiem. <laughs> Siłkę by można robić z tym teraz. Nie tracimy czasu, przechodzimy do chaty i zaczynamy robić te frytasy. Dobra, więc patrz to, trochę frytek tu jest. Obawiam się trochę tego teraz. Dobra, więc patrz to, mamy tutaj wielką górę frytek. dwadzieścia kilo po jednym opakowaniu, czyli mamy dwadzieścia opakowań, dwadzieścia kilo frytek. Przygotowany jesteś na to?
Zdecydowanie nie.
Zdecydowanie nie. No ja też ci powiem, że, że, że tak sobie. Ale tak jak ci mówiłem, jak będzie osiem tysięcy łapek, postaram się przekonać go, żeby zjeść największą pizzę.
Ja się zgadzam, tylko musi być osiem tysięcy łapek.
Na tym stole tutaj układamy największą pizzę, będzie wielkości tego stołu. Cześć to? Więc osiem tysięcy łapek, więc to wszystko zależy od ciebie, czy będą wbite, czy nie, i czy będzie to jedzone, czy nie, a tymczasem nie tracimy czasu, jest dwieście dwadzieścia stopni, więc dwieście dwadzieścia łapek już powinno być wbite pod tym filmem. Dobra, więc patrz to, mamy pierwszą blachę, mamy drugą blachę, mamy trzecią blachę, łącznie mamy tu sześć kilo. Jeszcze zostało bardzo dużo tutaj, cześć, to piekarnik jeszcze się nie nagrzał, tam mamy grilla. Dobra, więc patrz to, grill jest odpalany, to będzie taka mała pomoc. Trzeba sobie pomóc jeszcze z flaszką denaturatu, ale to będziemy pić, jak dobijecie sto tysięcy <laughs> łapek. Więc patrz to, jak dobijecie sto tysięcy łapek, zerujemy tą butelkę. Dobra, o, tam teraz to się, to się pali trochę. O kurde, mikrofon zaraz cały spłonie. <laughs> A, mówiłem! W piekarniku już mamy pierwszy stopień, drugi, trzeci, czy trzy stopnie piekarnika są już odpalone. Mamy tutaj sześć kilo frytek, zaraz y, idziemy na grilla i będą jedzone. Ale jeszcze trochę. Jestem głodny, a czy ty jesteś głodny zostawienia łapy w górę?
Jak jesteś głodny, to zostaw łapę w górę.
<laughs> Właśnie o to chodzi, o to chodzi. Koniecznie wpadaj na perspektywę Maksyma. Z tego telefonu. <laughs> Kolejne frytki, tym razem robili, robimy opcję z grilla, opcja barbecue. <laughs> Czyli robimy tak, tu zmieszczą się cztery, czyli to będą cztery opakowania, czyli łącznie będziemy mieli już dziesięć kilo, czyli po pięć na głowę.
Czyli połowa.
Czyli połowa już będzie za nami. W tym momencie można napisać, czy wolisz frytki karbowane, proste, z piekarnika, czy z grilla. Grill się pali tu.
Czy z maka.
Czy z, z maka, właśnie.
Czy z maka.
Czy może z maka, patrz to. Tak to się prezentuje. Normalnie kamera zaraz będzie płonąć. Trochę chodźmy sprawdzić.
Patrz, co się dzieje.
Jest. Wow, barbecue.
One już będą gotowe.
No, to już są git, fajne. O kurczę, fajne, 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 no.
Tu jest.
Myślę, że najbardziej chyba zrobiona już jest ta, co? Czy nie?
Że jedna, no.
<laughs> O, te już są fest, zobacz, te.
Co, chłopaki podekscytowani?
O, fajne.
Podekscytowani.
Jeszcze takie kapciowate troszkę.
Pyk.
No. Ale najlepiej byłoby je może poruszać trochę, co?
Ta folia może się rozerwać.
No, w sumie tak. Czekaj, abyśmy jakby, jakbyśmy zaczęli, tak?
O, ta jest, zobacz, super.
O kurde, ta już jest... <laughs> Czekaj. <laughs> Wy, wyleciała przypadkowo.
Jak wbijecie dziesięć tysięcy, to on to je.
O, te już są fest, no zobacz. Na tym grillu tak one się nierównomiernie, nie? Trochę przypiekają. Bo patrz, od dołu już są. Ciągamy czy poruszamy?
Nie wiem.
Naprawdę teraz, no nie wiem.
Nie wiem, bo jak poruszasz, to mogą spaść, ale jak z drugiej strony jak ściągniesz, to mogą być kapcie.
No właśnie, no.
Ale jak potrzymamy za długo, to też będą za długo.
No właśnie, bo będą wyglądały jak ta. <laughs> O. <coughs> sto tysięcy łapek i piję to.
No dobra. Nie, nie będę ryzykował.
Czekaj, tu, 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 no, no. O, może wziąć na tym? A to żeby nie przedłużać, robimy tak, że przygotujemy te wszystkie frytki. Uwaga na głowę. Dobra, więc patrz to, żeby nie przedłużać, zrobimy tak, że <laughs> normalnie patrz to murzyńska frytka, widzisz to?
Murzyńskie fryty normalnie.
Ale będzie grane. Dobra, robimy tak, żeby nie przedłużać, po prostu jak będzie wszystko przygotowane, to widzimy już przy stole, będziemy jeść, będziemy, normalnie się cykam trochę, ale zjemy to, zjemy to.
Cykasz się?
Piekarnik pyka! Piekarnik pyka, ale jeszcze trzeba włączyć, jeszcze trzeba włączyć grzanie góra, dół, cyk. Dobra, więc po prostu już nie przedłużamy i widzimy się przy stole. To mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą, dziesiątą, jedenastą, dwunastą, trzynastą, czternastą, piętnastą, szesnastą, siedemnastą, osiemnastą, dziewiętnastą, dwadzieścia. Mamy dwadzieścia kilo frytek. Gotowy?
Jak nigdy dotąd.
Może ten, sprawdźcie sobie wagę i formę przed tym.
Dobra.
zero, zero, zero.
Twoja waga?
Początkowa waga to jest... O, schudłem. osiemdziesiąt siedem i...
Czekaj.
I trzy.
I trzy.
I dwa. I trzy.
I jeden. I gotowi, start. Ale zobaczymy. To jest przód, tu masz bok, tu masz tył, tu masz brzuch bliska i zobaczymy, jak to będzie po tym. Jestem ciekaw. Normalnie będzie pewnie taki belly. dziewięćdziesiąt cztery siedem, waga ciężka! <laughs> I teraz tak. <laughs> dziewięć cztery siedem i teraz tu. <laughs> Tracimy czas już teraz naprawdę przechodzimy do stołu. Sorry, sorry, że tak to wychodzi, że mówię ci do stołu, a się jeszcze nie pojawiliśmy w stole, ale widzimy się już przy stole. Oj, będzie się działo, nie?
Będzie siedziało na żołądku.
Będzie się działo, później będziemy siedzieli. <laughs> Ale wiesz gdzie.
Ja pociągiem będę wracał.
Co, jeszcze nie widzimy się przy stole, znowu troszeczkę poszedł prank, ale patrz to, pieczone fryty.
O.
Na stole mamy już tyle. A teraz ostatnia prosta. Trzeba jeszcze obczaić te z grilla. I dowalić trochę, no.
Dawaj, żaru dowalaj.
Wow.
Już podpałki teraz nie dasz.
No już teraz nie. <laughs> Zostawić w tym momencie zasięgową brudną łapę w górę. Brudna dłoń w górę. I kulejąca noga! Ojej, coś się pali tutaj. Coś się pali tutaj. Czy będą frytki z popiołem? <laughs>
Po, popielofrytki.
No, no.
Zimne są.
Mi, mi, mi tam <laughs> smakują wszystkie już. <laughs> Dobra, to co, znowu zaraz, zaraz przechodzimy do stołu jeszcze raz, może co chwilę.
Podniosę. No już jestem taki głodny.
Już tyle razy przechodziliśmy do stołu. Kolejna blacha, frytek. Łącznie już mamy tutaj ponad szesnaście kilo.
szesnaście kilo.
Teraz czas to przenieść.
Teraz będzie osiemnaście. Daj tym.
No. Tu no, hop, słuch.
No.
osiemnaście kilo.
Uuu. O, będzie grane.
Widziałeś kiedyś tyle frytek?
No, nigdy. <laughs> Jeżeli będziemy to dzielić na pół, to każdy ma po trzynaście tysięcy kalorii, czyli łącznie na tym stole dwadzieścia sześć tysięcy kalorii. Oj, oj.
Masa, masa, robimy masę. Dobra, więc co, w końcu jesteśmy przy stole. Mamy tutaj dwadzieścia kilogramów frytek. Modlisz się?
Tak, nie, nie mogę się doczekać.
<laughs> Modlitwa przy tym. Mamy tu dwadzieścia sześć tysięcy kalorii, mamy tutaj dwadzieścia kilogramów frytek, no i jest dwóch gości, jednego brakuje, więc aż idę do stołu. Dobra, więc co, jesteśmy już przy stole, mamy tutaj dwadzieścia sześć tysięcy kalorii, mamy tutaj dwadzieścia kilogramów frytek, dwóch gości, gotowy?
Głodnych. Yy, ja mam już, no.
Rękawiczki? Czy? Ale już masz, masz przygotowany.
Yy, jedna.
Jedna? Dwie.
No dobra. Co chcesz nakładać na ten?
No możemy po prostu tak jak chcesz, no. <laughs> Dobra, więc patrz to, dajemy sobie czas start i zobaczymy, ile nam to zajmie. Teraz możesz zapauzować ten film i napisać w komentarzu swoją propozycję czasu i swoją propozycję na kolejny challenge. I pamiętaj, osiem tysięcy łapek i robimy największą pizzę i Maksym będziemy ją jeść, nie? Więc osiem tysięcy łap to wszystko zależy od ciebie. No. Chrupkie. <laughs>
Bo to te czarne.
Mhm. A już to biorę.
Ja się nie podpalam na spokojnie, bo to wiesz.
Ja też luz, no spokojnie. <laughs> Albo się podpala. Możesz teraz dać znać, czy wolisz bardziej kręcone, karbowane, proste, z piekarnika, z grilla. Dawaj znać.
Czy z maka.
Czy z maka, znowu. Piąta odpowiedź, czy z maka.
W razie jakbyśmy nie dali rady, mamy zawodnika, który nam pomoże.
O, Lazar tam czuwa już.
Nominacja.
Nominacja. No jasne, to hot frytka challenge. Soli może chcesz? <laughs> Tacy mili wszyscy, może soli. Grilla mają taki posmak, nie? Wędzony.
Taki, no, taki dymny.
Aha. Dymny posmak.
Nie wiem, czym wygodniej.
No właśnie powiem ci, że przerzuciłem się teraz na to, ale ciężej się nakłada, ale lepiej się je niż z rąk. Dwie szkoły są.
Szkoły jedzenia frytek.
No to dawaj znać, czy wolisz jeść rękoma, czy sztućcem.
No bo z pizzą jest tak na przykład, że jak możesz jeść pizzę rękami, ale znaczy widelcem.
No. No. No właśnie. Ja tak nie potrafię.
Ja tylko.
Widzisz to? Tak?
S- są dwie szkoły.
No widzisz. Ale nie. Ja tak swoim skromnym zdaniem obstawiam, że, jakby, że jeżeli będziemy jechać bez przerwy, to nam to zajmie godzinę, jakbyśmy tak jechali stałym tempem? Czy nie? <laughs> O, jakiego chyba nie. Normalnie w grę gram.
Nożem tak.
No. Wszystko by ten.
O, Matt Stone by zjadł, zjadł to w pół godziny.
No bo dwadzieścia pięć minut.
Dobra, ja już wymiękam, zjesz?
A to wiem. Jak tam? Dobrze?
Na razie wchodzi.
Na razie wchodzi, no.
Czuję, że gdzieś tam się układa.
No, ja też czuję.
Jak Tetris.
<laughs> Tak.
No.
Teraz. Zaraz brzuch. Głodny jesteś? Może coś zjeść?
Nie, zjedz jak najwięcej.
Już nie idzie z taką werwą jak na początku.
Mhm.
Nadal jesteś za kulkami.
No, ja tak sobie zrobię kul <laughs> kulkę.
Proteinową.
Śnieżki teraz to są. Śnieżki z tego, z frytek.
Karbokulka.
Aktualnie minęło czternaście minut. czternaście minut.
A my już jesteśmy przy połowie.
A my jesteśmy już trochę z tyłu, no. Już takie w paparze pewnie my zmę zmęczone.
Mieliście, właśnie chciałem wam mówić, że macie zmęczone tego.
<laughs>
Zepnijcie ręce. Tak nie będzie widać. A wczoraj, żeby frytki było widać, od tego będę.
To <laughs> mi się ręce.
Zamknijcie.
Chuj te frytki.
Frytki się. Czekaj.
Ja nie chcę z wami frytki.
A bo dobra, je.
Ja się skupiłem na oczach.
Najlepsze on mówi, chodź z frytkami, przybij łapę i frytki.
Jest, uśmiechnąć?
Pau!
Jest.
Ale przypięta łapa to najważniejsze. Powróćmy do frytek.
Już teraz jest bardzo koniec przyjemności.
Mm. Jak chomik już jestem, tutaj mam.
Mi się brzuch wydął.
No, teraz ten stół będziemy tak prze, przesuwać w przód, że...
Będzie wyglądało, że jest więcej.
Mhm. No właśnie, chodź. Brzuchami, żeby frytki wyszły z kadru.
A ty zabieraj.
Dobra, jednak zmieniam zdanie, byśmy to pyknęli w, pie w pięć godzin. O, mamy pierwszą turę, leżę na sali numer cztery. <laughs> Odwiedzajcie mnie. Dobra, powiem wam tak, nie jest łatwo, wszystko boli, brzuch jest full. Lazar tylko się tutaj trzyma.
Tak, ja tylko.
Normalnie, człowieku, co, co, co ty robisz, że masz takie wyrąbane <laughs> ręce?
<laughs> Maksym.
Maksym, na jakiej le le leży sali? Na jakiej leży sali?
Maksym. Maksym Mondor.
Na jomie!
Maksym Mondor.
Słuchajcie to, wpiszcie kobieta sala numer cztery, to będziecie wpadać na od odwiedziny. <laughs> Dobra, więc patrz to, była mała przerwa techniczna, bo bateria padła, niestety ograniczony jest budżet, że tylko jedna bateria, trzeba było ją naładować. Na szczęście, jak widzisz, frytki zniknęły.
Myślałem, że nie damy rady, szczerze mówiąc.
No, powiem ci też, ale na szczęście widzisz.
Tu mam.
Normalnie we dwóch, widzisz, daliśmy radę. No i co ci mogę powiedzieć, jeszcze tu zostało nam parę frytek, więc dokończmy, żeby challenge był udany. Oczywiście z ketchupem. D- daliśmy radę. <laughs> Normalnie nie dał rady. Sprawa wygląda następująco, że brzuchy mają ograniczone miejsca.
Pojemność, no.
Mój jest pełen, twój jest pełen.
Ja już nie wiem, czy się garbić, czy się wyprostować, bo w takim samym...
Normalnie ja już tym brzuchem tak stół robię, że idzie w przód. <laughs> Czailiśmy się, zresztą szczailiśmy się, że zresztą widzisz to?
Mhm.
Te frytki, które były robione na grillu, na moje są rakotwórcze, nie? Więc... Czekaj, normalnie patrz to. Przyprawę z tego możesz <laughs> robić.
Nie, no...
Poza tym ten smak, normalnie ten wędzony smak, słuchaj to.
Ja czuję dym, tak, no.
Jedzenie to musi być przyjemność, a nie wpychanie siły, a te, a te frytki nie, niestety trzeba przyznać, nie są smaczne, nie?
Nie wyszły nam.
No.
Nie wyszły.
Albo będziemy powtarzać ten challenge.
Dawaj, dawaj będę miał grilla, dawaj będę miał grilla. Zajebiste McDonald's.
Nawet jak będę miał grilla, nigdy nie wstawię frytek.
Zajebiste McDonald's. No niestety nie jesteśmy w stanie pomieścić takiej ilości jedzenia. Zresztą widzieliście u mnie na jajkach samych, których się męczyłem po prostu cały dzień, więc tu tych frytek było zdecydowanie. No, jajek miałem całą miskę, a frytek była cała góra.
To mi się wydaje, że to jest pojemność frytek na co najmniej pięć osób chyba.
I to na tydzień jedzenia.
No.
Ja mam kilogram więcej.
Czy masz dziewięćdziesiąt pięć i sześć, no? dziewięćdziesiąt jeden.
Dobra, sto pięć. <laughs> Dobra, żartowałem. Challenge nieudany, ale mi się wydaje, że daliśmy naprawdę sporo, bo naprawdę zjedliśmy sporo, sporo.
Po, podjęliśmy się.
Normalnie zresztą, normalnie w, cią w ciąży chłop.
Samo, samo przygotowanie tego yy, trwało dwie godziny.
W ciąży chłop, no. Powiem ci tak, pierwsze co, nigdy nie rób frytek z grilla. Bo ten posmak barbecue jest...
Nie.
Nie.
Ja bym jadł dym. Jakbyśmy siedzieli w ognisku, do tej pory się czuję.
Bez kitu, dobra, pamiętaj, osiem tysięcy łapek i robimy największą pizzę i będzie jedzona, a tymczasem jeżeli się podobało, dawaj łapę w górę, dawaj suba, za dzwonek, widzimy się wkrótce w kolejnym materiale, który będzie na kanale już niebawem, a tymczasem kończę ją i nara, trzymaj się, patrz to, pstrykam się w obiektyw. A i czekaj, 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 gościu i gościarko, tu masz jeszcze trzy ostatnie filmy, są mega, mega sztosy, więc obczaj sobie, są lepsze niż ten. Pa, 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 pa!